Szanowni Państwo, uczestnicy mszy świętej i pododdziały honorowe dołączyli już do nas. Rozpoczynamy więc naszą uroczystość. W imieniu wojewody łódzkiego pani Jolanty Chełmińskiej serdecznie witam wszystkich uczestników dzisiejszych uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości jedenastego listopada i dziewięćdziesiątej trzeciej rocznicy odzyskania przez Polskę niezawisłości. Witam wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, ministrów, parlamentarzystów ziemi łódzkiej. Witam władze państwowe, samorządowe. Witam służby mundurowe, przedstawicieli kościołów, sądów.